Dzień dobry, witamy serdecznie na kolejnym webinarze. Tym razem temat naszego spotkania to będzie gamifikacja na lekcjach biologii. Tytuł naszej gamifikacji, którą z Kamilą wspólnie opracowałyśmy, nazywa się Animalandia, a opowiada, czy zajmuje się właściwie tematyką tych najprostszych zwierząt bezkręgowych, od parzydełkowców do pierścienic.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
No my, Agnieszka Kołodziejska i Kamila,
Kamila Koczorowska.
nauczycielki w Szkole Podstawowej w Bydgoszczy, właściwie w Zespole Szkół numer 32. Obydwie uczymy biologii, obydwie uczymy przyrody, Kamila chemii, ja jeszcze dodatkowo geografii. Współpracujemy ze sobą już od kilku lat, a to, co dzisiaj Państwo zobaczycie, to jest oczywiście efekt naszej współpracy. To jest gamifikacja, którą my sobie tutaj wypracowałyśmy na lekcjach do pierwszego działu właśnie ze zwierząt w klasie szóstej. Trochę
No i zaczniemy troszeczkę od teorii, tak, od wprowadzenia tego, co to jest gamifikacja, po to, żebyście Państwo mogli sobie jakby stworzyć być może podobną, być może zupełnie inną grę. To myślę, że musimy najpierw troszeczkę o tej grywalizacji, gamifikacji powiedzieć.
Znaczy sam temat grywalizacji jest bardzo szeroki i każdy tak naprawdę podchodząc do tego tematu będzie go realizował zupełnie indywidualnie. Różne są na to pomysły. Niektórzy nauczyciele rozpracowują sobie grywalizację na przykład na semestr, inni na dział. To jest kwestia bardzo indywidualna. Mogą być też takie przykłady gamifikacji, które obejmują jedną lekcję. To jest nasz pomysł, nasza interpretacja i tak naprawdę jest kilka sztywnych reguł, których jakby należy się trzymać, a reszta to jest czysta dowolność, z której każdy może sobie tutaj korzystać jak chce. Grywalizacja inaczej nazywana jest gamifikacją. To są takie dwa pojęcia, które się jakby zamiennie stosuje. Jakie są takie szczególne cechy, o których na pewno należy pamiętać? To jest przede wszystkim to, że ta grywalizacja musi być długoterminowa i musi być regularna, czyli uczniowie muszą jakby znać dokładnie reguły czasowe, w których będą musieli się tutaj rozwinąć i które będą musieli tutaj jakby wykonać. Musi zawierać również zadania, które przygotowujemy w ramach realizacji, one muszą być obowiązkowe dla wszystkich, ale muszą być też i takie, które dadzą możliwość uczniom zdobycia dodatkowych punktów, czyli to są takie zadania dodatkowe dla chętnych. Tu musi być w ogóle element gry, a więc musi być odblokowany fabuła, wstęp.
Fabuła przede wszystkim jakaś, tak? Jakaś fabuła, coś tam trzeba sobie wymyśleć, warto sięgnąć no do jakby jakichś takich fabuł ze znanych uczniom gier, czy dostosowanie właśnie takich pojęć jak poziom, jak odblokowanie kolejnego poziomu, ranga, odznaka.
Czy jakieś tam odblokowanie dostępu do czegoś.
Dokładnie, bo lekcja ma być po prostu grą, lekcja czy jakby cykl lekcji ma być grą, fabułą, w której się będziemy cały czas obracać. No i oczywiście za zadania, które dzieci w trakcie gry rozwiązują, otrzymują punkty, a za te punkty później jeszcze dodatkowo otrzymują nagrody przy rozwiązywaniu tych zadań, no bo to ma być właśnie ta korzyść z grania, to jest jakby tutaj ta główna idea. Jakie są cele i korzyści z tej metody? Na pewno jakby zamiana lekcji w grę, zastosowanie tych poziomów, zdobywania odznak, nagród, punktów, to jest na pewno zwiększenie zaangażowania. Uczniowie jakby spotykają się z czymś nowym, a to zawsze jakby wzbudza motywację i zaciekawienie. Stymulujemy też taką systematyczność uczniów, dlatego że oni muszą jakby wykonywać te zadania w określonym czasie i zdobyć taką minimalną przynajmniej liczbę punktów. My to za chwileczkę pokażemy już tutaj w konkretnym zasadach gry, które tutaj zaprezentujemy. Na pewno zwiększamy tempo uczenia się uczniów, rozwijamy takie umiejętności logicznego myślenia i kreatywnego myślenia.
No bo oni muszą samodzielnie często podejmować decyzje, które zadania, jakie zadania wykonać, jak to zrobić, żeby jednak ten poziom zaliczyć, czy nawet jak gdzieś tam im się noga powinęła, jak mogą, w jaki sposób mogą jakby nadrobić, tak, gdzieś tam te utracone punkty.
No i też poszukują oczywiście rozwiązań do zadań, bo one nie są zawsze takie, że w podręczniku jest wszystko napisane od A do Z, więc muszą też pewne rzeczy wy tutaj wymyśleć, wykombinować, wyszukać. Na pewno jest to poprawa samooceny, bo wyszukuję sobie zadania, które sam jestem w stanie rozwiązać, czyli coś wiem i to jest też taka podniesienie samooceny. No i też rozwijamy zainteresowania uczniów. To jest też kolejna korzyść, którą tutaj...
Poprzez właśnie dodawanie, tak jak Państwo zobaczą tutaj te nasze przykładowe zadania, dajemy możliwość rozwijania nie tylko tego zainteresowania biologicznego, ale też jakichś no, chociażby pasji artystycznych, tak, uczniów, którzy mogą się tutaj tymi swoimi zdolnościami wykazać. No od czegoś trzeba zacząć, <laughs> od czego?
No i my tutaj mamy takich kilka głównych punktów, jak to zrobić, żeby zaplanować taką gamifikację, jak ją sobie tutaj jakby wymyślić. To są takie nasze podpowiedzi, które gdzieś tam w internecie też można znaleźć. Przede wszystkim musimy się zastanowić, jaki obszar chcemy zamienić w grę. Czy to będzie dział, czy to będzie, nie wiem, kilka lekcji tylko, czy to będzie pół roku, a może nawet cały semestr. To jest oczywiście nasz pomysł i to każdy do tego podejdzie zupełnie indywidualnie. Ważne jest, że jeśli na przykład planujemy sobie cały rok czy semestr, to żeby uczeń już na początku roku szkolnego znał terminy, daty i wiedział, że w tym miesiącu będzie miał do wykonania to, w tamtym tamto, żeby mógł jakby sobie zaplanować, które działania będą dla niego takie najbardziej sympatyczne, z których na pewno skorzysta. To jest bardzo istotne, żeby rzeczywiście te ramy czasowe były tutaj określone tak dosyć szczegółowo.
Musimy się też zastanowić, jakie misje przewidujemy w naszej grze. Misje, czyli jakby zadania, dokładnie, które będzie musiał wykorzystywać, tak?
Działania ucznia tak naprawdę, nie?
Możemy je różnie tutaj nazywać, to wcale się nie musi nazywać sprawdzian, to się nie musi nazywać kartkówka, tutaj naprawdę w necie można znaleźć fajne, fajne pomysły na to, jak to nazwać.
A może to służyć jakby sprawdzeniu wiedzy, ale przez to, że nazwiemy to inaczej, nie wiem, walka o albo misja jakaś tam, sprawdzimy wiedzę ucznia, czy nie nazwiemy czegoś kartą pracy, a nazwiemy po prostu zadaniami do wykonania misji, tak jak my to tutaj zrobiłyśmy.
Dokładnie tak. No i tutaj właśnie pokazujemy, że to może być też praca na lekcji, zadanie dla chętnych, czy na przykład plakaty. Ważne jest też, żeby określić sobie wagę zadania, które tutaj dajemy, tak? Musimy jakby wycenić te najważniejsze dla nas misje, tak żebyśmy mieli potem łatwość w przyznawaniu jakby tych punktów, tak żeby za proste zadanie dzieci nie dostały tych punktów zbyt wiele, bo później te cenniejsze misje jakby nam tutaj nie będą przeważały, a chodzi o to, żeby rzeczywiście zdobyć poziom, czy zdobyć nagrodę za to, no, co się wypracowało taką dosyć ciężką pracą, bo tutaj my na przykład mamy tak, że dzieciaki są zwolnione ze sprawdzianu, więc trzeba sobie też na to jakby tutaj zasłużyć działaniami w trakcie poszczególnych misji. Musimy się zastanowić nad tym, jakie przywileje będą mieli uczestnicy naszej gry, czyli uczniowie.
Co mogą zdobyć takiego dodatkowego, tak? Tak jak w grze, nie wiem, mogą zdobyć jakąś tam super paliwo do swojego pojazdu i nagle wskoczyć na kolejny poziom. No to tutaj musimy im też dać coś, co ich bardzo do tego zmotywuje. I tutaj mamy jakieś takie przykładowe pytania, na przykład można zdobyć dodatkowe punkty na sprawdzianie, można odroczyć jakiś termin oddania zadania, można zgłosić dodatkowe nieprzygotowanie, czyli coś, co uczeń będzie mógł sobie wykorzystać w późniejszym terminie. Ja myślę,
I to, co tutaj mamy jeszcze u góry jakby zapisane, to jest też bardzo istotne, żeby pamiętać o proporcji zadań obowiązkowych do tych nieobowiązkowych, żeby nie przesadzić w jedną albo ani w drugą stronę. No i to, co powiedziała już Kamila, że uwzględniamy różne talenty, że nie tylko jakby tych, którzy są ściśle uzdolnieni biologicznie, ale też bierzemy pod uwagę inne talenty, między innymi właśnie ten talent plastyczny, tutaj w plakatach między innymi będzie można się wykazać. No i teraz, czy chcesz wprowadzić poziomy w grze, trzeba się zastanowić, ile tych poziomów, jak je nazwiesz, tak? Kiedy przejście do kolejnego poziomu, czyli trzeba ustalić jakieś takie punkty, które nas będą na ten poziom przenosiły.
które stosunkowo łatwo będzie uczniom zdobyć, tak, to przejście, no bo chcemy zwiększyć ich samoocenę, czyli jednak chcemy, żeby każdy uczeń do tego kolejnego poziomu w grze mógł przejść.
No ale też znowu jest tak, że nie możemy przesadzić w drugą stronę, żeby się nie okazało, że samo przyjście do szkoły uczeń już jest na kolejnym etapie, więc to trzeba sobie tutaj wykalkulować i powiem szczerze, że z praktyki wiemy, że to będzie najtrudniejsze.
Dokładnie.
Właśnie te poziomy, te punkty, to jest to, co nam tutaj sprawiło jakby największy problem.
I zajęło najwięcej czasu w trakcie planowania tej gry.
I też prawda jest taka, że żeśmy to Kamila kilka razy też ewaluowały, bo nam totalnie że tam tutaj nie pasowało, tu było za dużo, tu było za mało, więc to naprawdę za pierwszym razem jest bardzo trudne, zresztą za drugim pewnie też, ale w kolejnych na pewno już pójdzie nam zdecydowanie łatwiej.
Tak, zmieniałyśmy.
No właśnie, jak będę wyceniać te misje i poziomy, ile punktów, znaczników, tych symboli, pieczątek, bo to różnie tutaj nauczyciele sobie jakby to wyznaczają, musi zdobyć uczeń, żeby przejść do kolejnego poziomu. I tak jak mówię, no to nie może być ani za dużo, ani za mało, tak w sam raz, a to wcale nie jest takie łatwe.
Jeśli punkty, to nie mogą się kojarzyć z ocenami, czyli nie może być 1 do 6, tak? No bo to wtedy jest takie ścisłe przełożenie na oceny, więc jeżeli przyjmujemy system punktowy, to żeby tych punktów jakby było realnie dużo, żeby one się totalnie nie kojarzyły nam z ocenami.
Dokładnie. No i oczywiście myślimy nad fabułą, tak? Czyli musimy wymyślić sobie wstęp, fabułę, która wprowadzi nas w grę. To może być bohater z gier, które dzieci znają, ale my tutaj na przykład poszliśmy takim tropem biologicznym i wcale nie mamy Supermana czy innej postaci, tylko po prostu weszłyśmy właśnie w świat przyrody. No i co? No i zapraszamy.
No i właśnie ta nasza, tak, konkretna gra, my żeśmy to przewidziały sobie tą gamifikację w klasie szóstej, w pierwszym semestrze grę Animalandia, w drugim semestrze grę Vertebrata, której właściwie zasady były bardzo tutaj podobne do Animalandii, dlatego przedstawimy tą jedną. Rozplanowałyśmy ją sobie na 4 lekcje. Każda z lekcji to osobny poziom. Na każdej lekcji misja obowiązkowa do wykonania przez ucznia, na każdej lekcji również możliwość wykonania misji dodatkowej, a ponadto możliwość zdobycia superbonusów. No i te 4 lekcje podzieliłyśmy sobie właśnie, zaczynając od świata zwierząt bezkręgowych, na parzydełkowce, nicienie, płazińce i pierścienice. No i zaczynamy jakby tutaj dobrze tak pół lekcji przeznaczyć na to, żeby w ogóle wytłumaczyć uczniom, tak, co my będziemy robić, przedstawić dokładnie te zasady gry. My jeszcze dodatkowo drukujemy to dla każdego ucznia, czy umieszczamy też na naszym blogu te zasady gry, tak żeby uczniowie mogli się z nimi zapoznać. No i wprowadzamy ucznia w tą fabułę, czyli w niesamowitą podróż po świecie zwierząt, której uczeń będzie mógł się przemieszczać różnymi środkami transportu, będzie musiał założyć kostium płetwonurka, zmniejszyć się do mikroskopijnych rozmiarów. 4 poziomy, na każdym trzeba przejść jedną obowiązkową misję, ale można też znaleźć coś, co my nazwałyśmy po prostu tajemnym przejściem, czyli po prostu zgłoszeniem się, jak Państwo zobaczycie za chwilę, do nauczyciela, żeby zagrać w misjach dodatkowych czy też zdobyć dodatkowe bonusy. Ponadto uczniowie mają być cały czas czujni, bo oprócz tego proponujemy też uczniom możliwość zdobycia super bonusów, czyli darwinów. My te darwiny też wykorzystujemy na lekcjach powtórzeniowych, no i te darwiny po prostu uczniowie losują, tak? I to jest jakaś tam dodatkowa pieczątka. Też jeszcze o pieczątkach pod koniec powiemy, bo to jakiś nasz pomysł na zadania dodatkowe, czy właśnie dodatkowy punkt na sprawdzianie i najbardziej wyczekiwany przez uczniów i pożądany złoty Darwin, gdzie uczeń samodzielnie, ich jest w proporcji jakby tyle samo zawsze, tak? Jak dodrukowujemy to wszystkich po kolei, żadnych nie jest więcej, żadnych nie jest mniej. W Złotym Darwinie uczeń po prostu sam sobie decyduje, którą z tych możliwych korzyści wybiera.
No i jak wyglądają zasady naszej gry Animalandii? Łącznie uczeń może zdobyć 100 punktów. 64 punkty są do zdobycia za misje obowiązkowe, czyli za te, które odbywają się na lekcji. Ponadto 36 punktów dodatkowo może jeszcze zdobyć poprzez udział w misjach dodatkowych, czyli po prostu są to dodatkowe zadania. Misje obowiązkowe wykonuje uczeń na lekcji. To jest jakby karta pracy, w której znajdują się zadania za różną ilość punktów i uczeń, wiedząc, ile punktów musi zdobyć, żeby zaliczyć daną misję, samodzielnie decyduje, które zadanie za ile punktów wybiera. Misje dodatkowe, tak jak powiedziałam, w ramach zadania domowego, określony termin do kolejnej lekcji, czyli po prostu jeden tydzień. My na początku te punkty wpisywałyśmy w takie specjalne tabelki w zeszytach, teraz po prostu sobie w dzienniku robimy kolumnę gamifikacja 1, 2, 3, czy tam gamifikacja dodatkowa 1. Tam wpisujemy poszczególne punkty, przez co też uczniowie cały czas mają jakby do tego podgląd. To, co podkreślamy na początku, to to, że uczniowie muszą zdobyć te minimum 5 punktów na każdej lekcji, żeby mogli jakby przystąpić do kolejnego poziomu gry. Oczywiście może zdarzyć się tak, że uczeń będzie nieobecny na lekcji wtedy, kiedy gramy. Wówczas jakby ustalamy to indywidualnie z uczniem. Czasami jest tak, że uczeń przychodzi do nas na jakieś tam okienko czy na jakieś zajęcia dodatkowe i po prostu te zadania sobie rozwiązuje, no ale czasami takiej możliwości nie ma i wtedy po prostu proporcjonalnie zmniejszamy jakby procentowo tą liczbę punktów i uczeń ma wtedy szansę zdobycia też innej oceny.
Dokładnie. Mhm.
No i tak jak powiedziałam wcześniej już, bądź czujny, możemy przyznać Ci super bonus. I tutaj jakby do Państwa i do Państwa należy to, za co taki super bonus można przyznać. My sobie tutaj przykładowe jakby, może być to pomoc koleżeńska, może być to mistrz szybkości, czyli uczeń, który jako pierwszy oddał nam misję dodatkową, przyniósł już tam.
Oczywiście wiadomo, że to musi być poprawnie zrobione, nie? To nie chodzi.
Oczywiście, dokładnie. To nie chodzi o to tylko, żeby szybko, tylko poprawnie wykonana. Albo na przykład uczeń, który dwa razy z rzędu wykonał misję dodatkową, czyli 2 tygodnie pod rząd wykonał zadania, albo dwa razy udało mu się pod rząd zdobyć maksymalną ilość punktów do zdobycia na lekcji. Albo na przykład jakieś zadania dodatkowe. No tutaj na przykład przyniesienie na lekcję opierścieni dżdżownic, czy jakieś takie dodatkowe zadania jeszcze, które my proponujemy, o których już tutaj za chwileczkę w szczegółach gry opowiemy. No i my sobie to długo właśnie nad tym się zastanawialiśmy, jak to rozpracować, ale zależało nam na tym, żeby uczeń, który nawet jeżeli nie wykonuje żadnych misji dodatkowych, żeby też miał szansę zdobycia tej oceny bardzo dobrej. Czy nawet jak gdzieś tam mu się troszeczkę noga powinie. Ale chcemy też docenić tych, którzy pracowali ponad innych, brali udział w tych misjach dodatkowych, więc oni mają możliwość nawet zdobycia oceny celującej za całą gamifikację, ale też możliwość zwolnienia ze sprawdzianu. My po prostu wpisujemy za taki sprawdzian ocenę celującą. Ci uczniowie naprawdę tak już się napracowali w trakcie tych 4 lekcji, tyle włożyli swojej pracy w to, tyle wykonali zadań dodatkowych, że Jesteśmy pewne po prostu, że one mają te wiadomości, umiejętności opanowane i z czystym sumieniem po prostu wpisujemy im ocenę celującą ze sprawdzianu. No i teraz pokrótce pokażemy, jak te poziomy wyglądają, pokażemy przykładowe tylko zadania, tak? Bo to od Państwa oczywiście zależy, jakie zadania wybierzecie.
No my tutaj pokazujemy właśnie to, co mówiłam na początku, że u nas wcale nie superbohater z gry będzie tutaj jakby pełnił tą główną rolę w tej grze, tylko mamy takie wstępy właściwie do każdego tematu, zawsze też podajemy oczywiście cele, które będziemy realizować na tej lekcji. No i tutaj taki dla przykładu mamy batyskaf, tak, wyruszamy w podróż po morzach i oceanach. Aby przejść do kolejnego poziomu, musisz wykonać misję parzydełkowca i poznać te najprostsze zwierzęta tkankowe. W trakcie tej misji będziesz zdobywać punkty za samodzielne rozwiązanie zadań w karcie pracy, sam zdecyduj, które i ile zadań wykonasz. Maksymalnie możesz zdobyć 16 punktów, ale aby zaliczyć tę misję, musisz zdobyć minimum 5 punktów. No i na koniec lekcji każdy może uzyskać od nauczyciela kostium płetwonurka, wziąć udział w misji dodatkowej, rafa koralowa. W ten sposób te punkty dodatkowe zdobywamy, tak? No i
To zdobycie tego kostiumu płetwonurka to jest po prostu otrzymanie od nas karteczki z rysunkiem takiego płetwonurka, na którym z drugiej strony są po prostu wypisane są te misje dodatkowe, tak?
No i my tutaj pokazujemy naprawdę, to jest kilka zaledwie przykładów zadań i to jest nasz pomysł. Oczywiście każdy może sobie tutaj zrobić zupełnie, zupełnie coś innego, co mu będzie pasowało. Takie proste zadanie za 2 punkty. Widzimy tutaj dwa filmy, tak, dwóch przedstawicieli parzydełkowców, jakby nie było. I ma uczeń dokonać obserwacji sposobu poruszania się polipa oraz meduzy. Tutaj korzystamy albo tablet, który my mamy, albo z komputera. Na podstawie obserwacji zapisz, jaka forma życiowa.
Czy tablica multimedialna, gdzie to wyświetlimy, tak? Tutaj jest jakby dowolność.
Dokładnie. To jest naprawdę do zrobienia. Jaka forma życiowa parzydełkowców aktywnie się przemieszcza. I uczeń za opis właśnie tutaj, znaczy jakby za odpowiedź na zadanie otrzymuje od nas maksymalnie 2 punkty. Tutaj z kolei drugie zadanie już jest za 4 punkty i tutaj to jest karta, którą mamy jakby z podręcznika, znaczy to jest karta wydawnictwa MAC, tak, którą
Część zadań tworzymy nowych, ale też bardzo dużo korzystamy właśnie z gotowych rozwiązań, które mamy, czy z zadania z ćwiczeń, czy zadania z kart pracy, czy zadania z podręcznika, tak?
dokładnie.
Po prostu umieszczamy je w jednej karcie pracy i
To, co nam pasuje, sobie tutaj dobieramy, ewentualnie zmieniamy tak, jak nam pasuje. Tu akurat mamy kawałek gotowej karty pracy, no i mamy uzupełnić tabelkę z porównaniem form parzydełkowców, tak. Uczniowie mają wykonać rysunki ołówkiem, wpisać w rubryki odpowiednie cechy, używając ich oznaczeń literowych, czyli tutaj muszą jakby, oczywiście korzystają z podręcznika, tak, mają je otwarte, jest ich dla nich źródłem wiedzy.
czy wcześniej zobaczyli już ten film, tak, więc też mogą sobie jakby wykorzystać to do kolejnego zadania.
Tak. <clears throat> I to było zadanie aż za 4 punkty. No bo tam trzeba było rzeczywiście trochę czasu poświęcić, żeby to wszystko wykonać. No i właśnie, i na koniec lekcji jest ta misja dodatkowa dla chętnych, tym razem ona się będzie nazywała Rafa Koralowa. Uczniowie mają, ponieważ biologia w szóstej klasie jest raz w tygodniu, więc mają na wykonanie tej misji tydzień. <clears throat> Na kolejnej lekcji Przychodzą oddawać zadania. Maksymalnie w tej misji uczeń może zdobyć 9 punktów, ale też mówimy o tym i tu jest też zapisane, że nie wszystkie zadania z tej karty trzeba wykonać. Można zrobić tylko na przykład 2, albo tylko rysunek, tak?
Może wykonać tylko jedno.
Więc mamy wyszukać w różnych źródłach nazwy dwóch najgroźniejszych parzydełkowców, podać ich miejsce występowania, wymień 10 gatunków zwierząt żyjących na rafie koralowej, no i właśnie to, co tutaj można się jakby wykazać tą taką zdolnością plastyczną, przygotuj plakat w formie A4 pod tytułem Co zagraża rafie koralowej. My później z tych plakatów...
Czy zdolnościami jakimiś multimedialnymi, bo przecież taki plakat często uczniowie wykonują czy w Canvie, czy w jakichś innych programach graficznych, tak?
Tak, dokładnie.
I po prostu nam albo go przesyłają, albo przynoszą wydrukowanego.
Z tych prac plastycznych powstaje potem też taka fajna gazetka, którą można wywiesić i pokazać.
Także mamy jeszcze jakąś wartość dodaną, bo gdzieś tam pozostali uczniowie też mają możliwość się z tym zapoznaniem tego. No i to była pierwsza misja, tak? Czyli cała jedna lekcja. Oczywiście tych zadań na misji obowiązkowej jest zdecydowanie więcej. My tutaj no, z racji ograniczenia czasowego przedstawiłyśmy kilka. Kolejna misja to płazińce, czyli kolejna lekcja, zaczynamy od płazińców. Króciutkie wprowadzenie, mówimy uczniom, że batyskaf wpłynął w tajemniczą jakąś szczelinę. Można tu oczywiście jeszcze dodać do tego grafikę, wyświetlić to na tablicy multimedialnej, też wprowadza taki dodatkowy element gry. Nagle jasne, oślepiające światło, zostajesz zmniejszony do mikroskopijnych rozmiarów i w tajemniczy sposób razem z kolegą, a więc tutaj będą uczniowie na lekcji pracowali w parach, zostałeś zmniejszony i razem z kolegą z ławki, czyli tak jak siedzi, nagle znajdują się w jelicie cienkim człowieka. Kiedy razem podziwiali kosmki jelitowe, obserwowali, jak wchłaniany jest pokarm, no to zobaczyli coś jeszcze długiego, płaskiego robaka. No i ich zadaniem jest pozbycie się tego robaka z organizmu człowieka, a żeby to zrobić, to po prostu muszą wykonać zadania dodatkowe, zadania obowiązkowe, no i muszą zdobyć minimum te 5 punktów, no to jest tam to w granicach 30%, tak, tych punktów dodatkowych. I dzięki temu mogą się pozbyć tego pasożyta. Oczywiście dzięki temu, że będą współpracowali razem, mają szansę zdobyć maksymalną ilość punktów, no bo muszą podzielić się w jakiś sposób tymi obowiązkami. No i na koniec lekcji znowu mogą od nas odebrać mikroskop, czyli znowu jest to karteczka z narysowanym mikroskopem i zadaniami z misji dodatkowej parazytolog, tak? Bardzo często jest tak, że no dużo uczniów bierze, nie wszyscy oddają, tak? No to też jakby też zauważyliśmy, że te misje dodatkowe, jak już w drugim semestrze robiłyśmy drugą grę, to też zdecydowanie chętniej uczniowie to robili, bo widzieli, że rzeczywiście te korzyści są bardzo, bardzo duże z tego.
Tak.
I tutaj przykładowe zadanie za 4 punkty, gdzie po prostu uczniowie mają dokonać obserwacji mikroskopowej wypławka.
Mają wykonać zdjęcie tego wypławka spod mikroskopu i wysłać po prostu na nasz e-mail, tak? I to jest zadanie za 4 punkty. Albo mogą wykonać schematyczny rysunek i wtedy muszą nam go pokazać. Ale tutaj mają też możliwość zdobycia tego super bonusa, czyli wylosowania Darwina. Zachęcamy ich gdzieś do jakiejś takiej aktywności jeszcze dodatkowej, bo to zdjęcie, które wykonali, mogą w dowolnym programie, my podajemy im taki przykład programu Snap Markup, po prostu opisać, tak? Oczywiście mają podręcznik, mają zdjęcie, więc muszą rozpoznać i porównać, co tutaj było. No i za wykonanie tej dodatkowej czynności mają możliwość zdobycia jeszcze dodatkowych punktów. Inne zadanie tutaj z kolei za 2 punkty to przykładowe zadanie z zeszytu ćwiczeń do klasy 6 MAC, czyli po prostu mają podkreślić te elementy, które pasują do tego zwierzaka na rysunku. Tu z kolei zadanie z podręcznika, z podręczników, tak? Takie już zadanie, gdzie mają oszacować, ile jaj wyprodukuje dorosły samiec. No i ta misja dodatkowa, parazytolog, znowu jeden tydzień na nią. No i tutaj na przykład proponujemy przygotowanie ulotki informacyjnej, na której przedstawią objawy, sposób zarażenia się i sposoby zapobiegania tasiemczycy, więc znowu mogą gdzieś tam się wykazać.
No i trzecia misja, trzeci temat, tym razem nicienie. Znowu oczywiście wprowadzenie, takie jak tutaj widzimy, tak, czyli dalej jakby opuszczamy to jelito cienkie, tak, jesteśmy nadal zmniejszeni do mikroskopijnych rozmiarów. No i teraz oczywiście chodzi o to, żeby wprowadzić tutaj dzieci do kolejnego tematu, kolejnej grupy zwierząt, czyli tym razem do tych nicieni. Ja już nie będę...
Ja jeszcze może dodam, że w podręczniku MAC nicienie i płazińce są razem, ale ze względu na to, że tam jest sporo tych godzin do dyspozycji nauczyciela, no to my sobie tutaj korzystamy i te tematy rozdzielamy.
Dokładnie. Ja już nie będę tego wszystkiego czytała, bo to oczywiście jest na ekranie, ale znowu mamy misję, maksymalnie 16 punktów, 5 punktów to jest to minimum, które musimy osiągnąć. No i znowu na koniec lekcji jest oczywiście misja dodatkowa, tym razem czyste ręce, <laughs> przepraszam, i znowu możemy zdobyć punkty bonusowe, tak jak do tej pory. No i tutaj mamy znowu zadanie proste w miarę, tak, z zeszytu ćwiczeń, które uczniowie sobie wykonują i to jest zadanie za 2 punkty, zadanie obowiązkowe i trudniejsze zadanie, tym razem z karty pracy gotowe.
Bo tutaj już są po płazińcach, więc z kolei wracamy też do tej poprzedniej treści, tak?
Dokładnie. Dokładnie tak, mają uzupełnić tabelkę, w której zestawią sobie informacje na temat poznanych i płazińców, i dzisiaj nicieni. I to jest zadanie aż za 5 punktów, no bo jednak wymaga pracy i czasu. No i misja dodatkowa, znowu czyste ręce, znowu 9 punktów, jeden tydzień na wykonanie i tym razem tutaj proponujemy, mają dzieci przygotować plakat w formie A4 na temat chorób, którymi można się zarazić przez tak zwane brudne ręce.
ale mają też wyszukać i zapisać nazwy trzech nicieni pasożytniczych, których nie wymieniono w podręczniku i podać miejsce ich.
Czyli gdzieś uczymy wyszukiwania też informacji.
Tak, właśnie pasożytowania.
No i ostatni poziom, pierścienice. No tutaj udało się uczniowi już pozbyć wszystkich pasożytów, opuścił ciało człowieka. Znowu jest w ogródku babci, zjadł tą truskaweczkę, powiększył troszeczkę swoje rozmiary. Teraz jest gdzieś wielkości ziarnka grochu, no i wpadł, po prostu wpadł do jakiejś dziury ziemi. Okazuje się, że znalazł kręte korytarze podziemne, no i poznał tam dżdżownicę. No i znowu, żeby wydostać się na powierzchnię, no to musi po prostu rozwiązać te zadania. Tym razem może odebrać słoik i dzięki temu wziąć udział w misji dodatkowej badacz. No i tutaj my zachęcamy uczniów, żeby przynieśli jednak dżdżownicę na lekcję. Można kupić oczywiście w sklepie dla wędkarzy.
Trochę ciężko z tym zimą, bo sprawdzałam, ale można, bo znalazłam w końcu.
Ale można, tak. No i tutaj na podstawie obserwacji mają odpowiedzieć właśnie na pytania, co ułatwia poruszanie się, czy w jaki sposób ona się poruszała, czy udało się zaobserwować segmenty. Tu z kolei przykład zadania za 3 punkty, to jest zadanie z karty pracy, ale na podstawie podręcznika, tak, na podstawie fragmentu więcej na ten temat, tak jak mówiliśmy, staramy się też tutaj rozwijać te zainteresowania uczniów i coś dla tych bardziej dociekliwych uczniów również zaproponować. Tu z kolei też zadanie za 3 punkty, zadanie z e-podręczników, tak, czyli po prostu zadanie typu prawda, fałsz, gdzie uczniowie porównują poszczególne grupy pierścienic. No i zadanie za 4 punkty, ponownie obserwacja mikroskopowa i znowu tutaj uczeń może zdobyć ten super bonus. Jednego mógł zdobyć za przyniesienie dżdżownicy, teraz może zdobyć drugiego, jeżeli zdjęcie, które ma wykonać, dodatkowo opisze. Tak, w podręczniku jest taki rysunek przekrojowy, więc tutaj raczej uczniowie nie mają problemu z odszukaniem tego, gdzie są szczecinki, czy gdzie na przykład jest zaznaczony przewód pokarmowy i raczej dobrze im to wychodzi. I jeśli chodzi o misję...
To jeszcze tylko, Kamila, ci wejdę w słowo, jak oni nam robią zdjęcie na telefonie, my jesteśmy w stanie palcem pokazać, zobacz, to jest to, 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 więc tak,
Powiększyć coś, tak? To nam się zdecydowanie bardziej sprawdza niż rysunki.
tak.
Misja dodatkowa badacz to tylko jedno zadanie, zadanie za 9 punktów, no bo tutaj uczniowie muszą samodzielnie zaprojektować i wykonać doświadczenie, w którym wykażą, że dżdżownice wpływają na żyzność i pulchność gleby. Muszą je ładnie opracować, przynieść to do szkoły, nie tylko te słoiki wymieszane, ale postawić hipotezę, wyciągnąć wnioski, zapisać obserwacje, tak? I tutaj na to zadanie dawałyśmy w zeszłym, nie w zeszłym roku, no przez pandemię niestety nam się nie udało, więc uczniowie tutaj mieli 2 tygodnie na wykonanie tego zadania, no bo jednak te dżdżownice gdzieś tam muszą zdobyć.
No i tutaj jakby czas się kończy.
Na sam koniec właśnie mamy jeszcze taką, my mamy swojego bloga podpiętego do strony, na którym raz w miesiącu publikujemy zadania dodatkowe dla chętnych uczniów, mają miesiąc na wykonanie, zdobywają tutaj pieczątki, które
Zamiast ocen, tak? Czyli nie, że szóstka za wykonanie zadania dodatkowego.
do wszystkich przedmiotów, dokładnie z przyrody, biologii, geografii, chemii, mogą zdobyć każdy inną pieczątkę i potem mamy regulamin, na podstawie którego my te zdobyte pieczątki z nimi zamieniamy na oceny, bądź na...
Fajnie, że jakby we wszystkich tych trzech przedmiotach przyrodniczych, no plus przyroda w klasie czwartej udało nam się jakby dogadać i wszędzie uczniowie wykonują też te zadania dodatkowe za te pieczątki, które po prostu przybijamy.
I to też jest taki właśnie element grywalizacji, tylko trochę jakby od innej strony pokazany, tak? Bo oni te pieczątki z nami wymieniają na oceny, w zależności od ich liczby, ale mogą też jakby skorzystać z innych przywilejów, które tutaj jakby do tej gamifikacji właśnie nam pięknie się wpasowują i rzeczywiście to jest coś, co...
Tutaj chyba najchętniej wymienianą przez uczniów przywilejem jest wymiana dwóch pieczątek na podniesienie oceny o jeden punkt ze sprawdzianu, bo to jest zawsze taki ten ból, że zabrakło tego jednego punktu do piątki czy do czwórki, a za te dwie pieczątki mogą dokonać tej wymiany.
Tak, o jeden punkt, dokładnie tak.
My jeszcze też robimy, czy raczej nie zadajemy zadań domowych, a jeśli zadajemy, chcemy, żeby coś uczniowie utrwalili, to dajemy takiego też bonusa, że można wykonać zadanie domowe i dostać za to pieczątkę, tak, dodatkową. Z trzy pieczątki można maksymalnie dostać za zadanie dodatkowe, to długoterminowe, no ale minimum raz w miesiącu zadajemy też takie krótkoterminowe, więc każdy uczeń ma szansę w miesiącu zdobyć tą ocenę celującą za te zadania dodatkowe. Więc myślę, że to jest fajne rozwiązanie, zamiast ocen gdzieś jakaś pieczątka czy jakieś karteczki do zbierania, to bardziej uczniów mobilizuje. No i proszę Państwa,
No i motywacja do wygranej jest ważna, ale motywacja do przygotowywania się jest niezbędna. No niestety to wymaga od nas trochę czasu, ale myślę, że summa summarum to nam się bardzo opłaca.
dziękujemy Państwu za uwagę i służymy swoimi inspiracjami.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.